Moi drodzy, szanowna pani minister, szanowni goście, wszyscy, których już miałem okazję przywitać, drodzy żołnierze, bardzo dziękuję też za ten wymiar świąteczny, który dzisiaj jest. Dla mnie, jako ministra obrony narodowej, jest to bardzo ważne, żeby być z żołnierzami. To jest mój obowiązek, ale to jest wielkie, wielki mój też przywilej, że mogę z wami dzisiaj być. Że możemy tutaj być wspólnie, że w ten przedświąteczny czas możemy po prostu spotkać się ze sobą, porozmawiać, życzyć sobie samych dobrych chwil i dobrych dni w przyszłym roku. Podziękować za to, co do tej pory. Ja już wam dziękowałem na placu apelowym, ale jeszcze raz dziękuję wam, waszym rodzicom, waszym rodzinom za to, że jesteście w wojsku, za to, że przystąpiliście do Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej, za to, że dumnie nas reprezentujecie, za to, że jesteście tutaj na misji w Rumunii, w polskim kontyngencie wojskowym. Dziękuję waszym dowódcom. Dziękuję za waszą postawę, za waszą służbę, za przygotowanie. Żyjemy w takich czasach, gdzie szukanie tego, co nas łączy, jest coraz trudniejsze. Ale w Polsce myślę, że coś, co nas bardzo łączy, spotyka się dzisiaj na tej sali. To jest umiłowanie do tradycji, umiłowanie świąt Bożego Narodzenia, tej atmosfery, która wtedy się pojawia, niezależnie od okoliczności. Zawsze ona przerywa i spory rodzinne, i różnego rodzaju konflikty, które są między nami, nieporozumienia. I łączy nas niekłamana miłość do Wojska Polskiego, do munduru żołnierza polskiego. I dzisiaj tutaj w Krajowej, w Rumunii, jest ten fragment kawałka duszy Polski. Tradycja i właśnie ta miłość do munduru żołnierza polskiego łączy się na jednej sali, spotyka się w jednym miejscu. W imieniu swoim, w imieniu wszystkich zaangażowanych w obronę, w obronę narodową, wszystkich związanych z Wojskiem Polskim, w imieniu całego rządu, ale przede wszystkim w imieniu wszystkich rodaków naszych, którzy są w Polsce i którzy wiedzą o waszych misjach tu w Rumunii, ale i w Kosowie, w Libanie, w Iraku, na Łotwie, na Sycylii, w różnych miejscach rozsianych po świecie. Żołnierze, którzy stabilizują, niosą pokój i podnoszą swoje kwalifikacje. Chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia i wyrazy wdzięczności za służbę wdzięczności, a życzenia spokoju i pokoju na nadchodzące święta Bożego Narodzenia, na nadchodzący rok. Wszystkiego, co dobre dla was, dla waszych rodzin. Połączcie się z nimi tak, jak będziecie mogli w te świąteczne dni. Za chwilę mam nadzieję, że się szczęśliwie z nimi spotkacie, jak się zakończy misja piętnastej zmiany i dotrzecie do domu. Przekażcie wyraz uszanowania i pozdrowienia ode mnie, od nas wszystkich, od pana generała Klisza, a od wszystkich dowódców, którzy są razem ze mną, od szefa sztabu.
Przekażcie najlepsze życzenia zdrowia i pomyślności dla waszych rodzin, dla was i dla naszej ukochanej ojczyzny. Wszystkiego dobrego, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i samych dobrych dni w nowym roku.